Dobry wieczór, dobry wieczór, chwała Bogu. Witajcie w naszym kolejnym codzienniku z Bogiem. Dzisiaj będziemy mówić o fałszywych cudach, o fałszywych uzdrowieniach, fałszywych jakichś doświadczeniach. Czemu są, czy są, w jaki sposób możemy to wytłumaczyć. Mówię to w odniesieniu na przykład do takich sytuacji, kiedy nauczamy w naszych społecznościach zgodnie ze Słowem Bożym i następuje pytanie, no dobra, ale mamy jakieś tam sanktuarium maryjne i tam są świadectwa tych ludzi, którzy są uzdrowieni. Jakieś tam kule wiszą na ścianach, wózki inwalidzkie, no niesamowite rzeczy. Można oczywiście jakąś inną sobie, inny przykład do tego dodać i czemu to działa. Skąd, jak to działa. W tej samej kategorii się będą mieściły wszystkie inne rzeczy, które, wszystkie bioenergoterapie, wszystkie takie paranaturalne rzeczy, których nie da się wytłumaczyć, dlaczego działają, a działają, a nie oddają chwały Bogu. Czyli wszystkie rzeczy, do jednego worka wkładamy wszystkie rzeczy, które działają, nie można tego w sposób normalny, naukowy zmierzyć, zbadać, dlaczego działają, ale widać, że działają, czyli działają w sposób ponadnaturalny, działają na płaszczyźnie jakiejś duchowości, a nie oddają chwały Bogu. I wszystko w to wchodzi. Od jogi przez, mówię, bioenergoterapię, po uzdrowienia w sanktuariach maryjnych. Dlaczego to tak działa? Wyobraźcie sobie, że rozumiemy, że szatan jest prawdziwy, rzeczywisty, że szatan jest stworzeniem, nie jest Bogiem, nie jest równoważnym przeciwnikiem dla Boga, ale ma w tym świecie duchowym mnóstwo pomocników. Cały ten świat duchowy, który jest bardzo realny i przez świat zachodni w tej chwili dokładnie mówi o tym, że ten świat duchowy realny jest i się skupiają na różnych przeżywaniach różnych duchowości. Studia ezoteryki wschodniej są na najlepszych uniwersytetach jako wydziały. Więc świat wie, że duchowość jest, istnieje, jest realna. Teraz w tej duchowości, w świecie, w wymiarze duchowym, w świecie duchowym jest dobry Bóg i wszystko, co nie jest związane z Bogiem, nie mówi, że Bóg jest dobry, jest demoniczne. Nic nie jest neutralne.
I teraz ten świat duchowy, ta część demoniczna, ta część pod kontrolą szatana, jako dowódcy tego świadka, tej części tego świata duchowego, ma realny wpływ na nas w dwóch przypadkach. Pierwszy przypadek to jest taki, kiedy pozwalamy przez swoje zaniedbania, przez swoje grzechy albo wprost przyzwolenia, żeby ten świat duchowy na nas wpływał. Czyli bawimy się w różne takie rzeczy, otwieramy się na różne takie rzeczy. Wszelka forma hipnoz, medytacji transcendentalnych, wszystkich rzeczy, które nas otwierają na świat duchowy bez żadnej kontroli nad nim, powodują, że pozwalamy temu światu duchowemu na nas wpływać. Drugim przypadkiem, kiedy on może mieć na nas wpływ, to jest kiedy Bóg dopuszcza pewne rzeczy do naszego życia, żeby się Boża chwała objawiła. Czytamy o tym na przykład w księdze Hioba. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że ten wpływ, obojętnie z którego powodu, ale ten wpływ na nas rzeczywisty jest taki, że oddziaływuje na nasz stan zdrowia. Że ten wpływ świata duchowego, demonicznego za naszym przyzwoleniem jest taki, że odczuwamy to w postaci jakichś chorób. I nie jest to jakoś dziwne nawet dla świata medycyny dzisiaj, który mówi, że na przykład niewybaczenie, pewne złe emocje, pewne zakorzenione rzeczy w naszym życiu, w naszej psychice, w naszym przeżywaniu powodują pewne problemy zdrowotne, łącznie z tym, że jedną z takich głównych przyczyn zachorowań na czy szybkiego rozwoju raka, abstrahuję od rzeczy, które przemysł żywieniowy nam wpaja różnymi chemikaliami, nie mówię o tym. Mówię o tym, że nasze ciało, nasza postawa, jeżeli jest taka, że mamy taki korzeń goryczy w sobie, taki jesteśmy zgorzkniali, to jest to świetna sytuacja i bardzo pomocna do tego, żeby się nowotwory rozwijały. Więc nawet świat taki medyczny o tym mówi. I teraz, jeżeli ten świat demoniczny na nas wpływając, wpływa w ten sposób, że jesteśmy w jakiś sposób chorzy, i taki człowiek na przykład przychodzi do takiego sanktuarium maryjnego i tam woła i modli się. Jeżeli te demoniczne siły mogą zdjąć ten wpływ, mogą zmniejszyć ten wpływ albo zdjąć go zupełnie i spowoduje to, że ten człowiek przestanie być aż tak chory albo będzie uzdrowiony. Nikt więcej tego człowieka nie przekona, że to było demoniczne, on będzie wierzył, że to jest prawdziwe. I stąd, jak ja rozumiem to, że te pseudo cuda się zdarzają właśnie w takich miejscach.
Widzicie, nigdzie w Biblii nie mamy, pomimo że dużo jest napisane o tym, że jest świat właśnie tych bożków różnych ludów naokoło Izraela były, czy właśnie świat demoniczny, świat, w którym włada szatan, o zwierzchnościach, pisze Paweł w liście. Nigdzie nie czytamy, żebyśmy poznawali, żebyśmy musieli zrozumieć. Nie mamy wykładów z demonologii w Biblii. Dlatego, że najlepszym sposobem na to, żeby to nie miało do nas wpływu, jest przylgnięcie do Jezusa, przylgnięcie do Słowa Bożego, napełnianie się, karmienie się tym, niezaniedbywanie tego, bo forma zaniedbanie tego kontaktu z naszym Panem, z Bogiem, poprzez Jego Słowo, poprzez modlitwę, poprzez uwielbienie, poprzez społeczność w Bożej rodzinie jest prostą ścieżką do uchylania takich drzwi, żeby tam jakieś siły demoniczne, siły złego, siły szatańskie mogły wpływać w mniejszy lub większy sposób na nasze życie. Najlepszym przykładem takiego postępowania, dlaczego tak powinno być, dlaczego nie musimy wiedzieć o tych wszystkich złych rzeczach, jeżeli tylko skupimy się na poznawaniu Boga, jest to, jak w Stanach Zjednoczonych ludzi uczą na tych, którzy rozpoznają fałszywe banknoty. W większości pewnie z was, tak samo jak mnie, się wydaje, że wydawało, że taki człowiek się uczy, poznaje różne, tak podrobione, tak podrobione, tak prawdziwe, tak zniszczone, różne formy banknotów, żeby mógł mieć jak największe doświadczenie. Co się okazuje? Ten człowiek, który jest na takim szkoleniu, przez długi, długi czas dostaje zniszczone w różnym stopniu banknoty, w różnym stopniu kondycji, natomiast dostaje tylko i wyłącznie prawdziwe banknoty do ręki. Tylko i wyłącznie prawdziwe. Nigdy nie dostaje podczas tego szkolenia żadnej fałszywki. Teraz jeżeli ten człowiek zaczyna sprawdzać, on zna te prawdziwe banknoty w każdy możliwy sposób. Wyprane, sprane, zniszczone, pomalowane, potargane. On je po prostu wszędzie, w każdej sytuacji rozpoznaje, bo on tylko takie dostawał. Jeżeli teraz w takim doświadczeniu pojawi się coś, czego jeszcze nigdy nie dotknął, bo pojawi się ten fałszywy banknot, to on go od razu rozpozna. Dlatego prowadząc tą analogię do Słowa Bożego, Słowo Boże mówi, że owce, Jezus mówi, że owce mój głos znają. Właśnie znają Jego głos, skupiają się na Jego głosie, ale nie na jakimś ponadnaturalnym słyszeniu głosu w głowie, bo jeżeli słyszymy głosy, to należy na pierwszym momencie sprawdzić, czy nic się z nami nie dzieje, a Owszem, Bóg może do nas przemawiać, ale z reguły to są bardzo nietypowe czy rzadkie rzeczy, żebyśmy w taki sposób, jakbyśmy chcieli sobie wyobrażać, że otwiera się niebo i grzmi głos Boży. Takich rzeczy ja jeszcze nie słyszałem. Ale mówi przez Słowo Boże, mówi przez to, że przychodzą do nas pewne myśli, że przychodzą do nas pewne jakieś takie zachęty. I teraz my musimy dobrze znać Słowo Boże, żebyśmy mogli rozpoznać. Musimy spędzać z Bogiem czas, żebyśmy mogli rozpoznać, czy to jest od Boga, czy nie. Musimy być w społeczności Bożej, dlatego że jak będziemy sami, to bardzo łatwo nas oszukać. Diabeł jest w manipulacji świetny, ale jeżeli jesteśmy w Kościele, to mamy obietnicę Bożą, że bramy piekła nie przemogą tego, o co Kościół walczy, o co święci walczą. Dlatego my mamy w tym momencie taką sytuację, że możemy korzystać z tej pomocy i nawet jak nam się gdzieś wypaczy i rozumienie, bo jesteśmy ludźmi i mamy prawo do błędu. Nikt nie ma idealnego poznania, każdy może się mylić, ale w społeczności możemy siebie nawzajem napominać, siebie nawzajem sprawdzać, siebie nawzajem korygować i zachęcać i wstawiać się o siebie nawzajem. Dlatego zachęcam was do tego, żebyśmy przylgnęli do Jezusa, poznawali Jego Słowo. I myślę, że jest to też właśnie ta odpowiedź na to, skąd się mogą te niby cudowne rzeczy dziać tam, gdzie nie powinny się dziać. Mam nadzieję, że wam odpowiedziałem. Jeżeli ktoś ma takie pytanie, a ostatnio akurat mieliśmy taką rozmowę. Życzę wam miłego wieczoru i do usłyszenia już jutro w kolejnym naszym codzienniku z Bogiem.